Daszbur, witam Was już z łowiska. Słuchajcie, jestem na zwyżce, którą przywiozłem tutaj rano. Siedzimy na polu kukurydzy, mocno zmaltretowanej przez dziki. Byłem tu wczoraj, nie nagrywałem, a może jak się udało coś tam nagrać, to Wam wrzucę ujęcia. Nie, coś tam się udało nagrać. Tak. Słuchajcie, mam nagrane z tym LH35 w dniu wczorajszym. Mieliśmy tutaj typowo huczkową watachę dzików. Staliśmy w środku <laughs> tej watachy, otoczyły nas. Udało się strzelić dwa dziki. Jeden strzał na pewno mam nagrany, drugi nie zdążyłem nagrać, więc Wam wstawię ujęcia. No i postanowiłem, skoro one tutaj tak chodzą, no to przywieźliśmy zwyżkę w ciągu dnia. No i zasiadłem. Posiedzimy, zobaczymy. Mam nadzieję, że coś nam tu dzisiaj wyjdzie. Na pewno jest tu masę tropów dzików, jeleni, ale na pewno zaglądają tu drapieżniki, może jakieś IGO. Także no posiedzimy. W drugiej części odcinka zapraszam Was na temat, który został wywołany poniekąd przez Naczelną Radę. Temat dotyczący tłumików. Chociaż tłumik to jest takie słowo bardzo ogólne, bo możemy je dzisiaj nazywać tłumikami, modulatorami, wielofunkcyjnymi urządzeniami wylotowymi, no po prostu cuda. No ale jest tam stanowisko Naczelnej Rady, które ukazało się publicznie w internecie i chciałem tam parę zdań powiedzieć, ale nie będę tego mówił tutaj na zwyżce, przy latarce. Zrobi się widno, pewnie wybiorę się na jakieś dzienne polowanie na jelenie, to wtedy sobie dogramy drugą część. A teraz zobaczymy, co nam dzisiaj Hubert podarzy, więc zapraszam do oglądania.
No jak widzieliście, wyszedł dzik, <laughs> co ciekawe, nie przyszedł od strony lasu, przyszedł od strony kukurydzy. Jeden pojedynczy, ale jest to nieduży dzik. Dosyć długo go oglądałem, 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 też czekałem na to, żeby była dobra możliwość oddania takiego czystego strzału w tej kukurydzy. I zwróćcie uwagę na jedną rzecz. To jest przewaga właśnie termowizji nad noktowizją. Wielu z Was dzwoni do mnie, pyta, co oni mają kupić, termo czy nokto. Termo pozwala Wam na polowanie w takich warunkach. Przy noktowizji uważam, że strzelenie tego dzika byłoby mega trudne, dlatego że światło iluminatora rozbijałoby się o kukurydzę. Tutaj było widać wszystko, więc bez żadnego problemu. Jeżeli byłaby mgła, a wczoraj to była mgła, wczoraj to była taka mgła, no masakryczna. Jeżeli byłaby mgła, to w nokto w ogóle by się nie dało polować w takich warunkach, że polujecie na uprawie kukurydzy i polujecie, moi drodzy, przy mgle, no to nokto to już lepiej chyba z lunetą zwykłą. Natomiast termo daje tą przewagę. No i co, strzelaliśmy, dzik padł w ogniu, zaraz sobie zejdziemy, jeszcze posiedzimy chwilkę, może się jeszcze coś pokażę, bo tak naprawdę to siedzę niecałą godzinę, więc jak się może coś pokażę, to jeszcze coś spróbujemy strzelić, także daję sobie jeszcze, nie wiem, pół godzinki, 40 minut i zejdziemy do naszego dzika.
Cienie nie widno nic, no.
Moi drodzy, jesteśmy przy naszym dziku. Zrobimy ostatni kęs, pieczęć z kukurydzy, bo tu oczywiście nic innego nie ma, bo dookoła mamy kukurydzę. Dziczek, jak widzicie, nieduży warchlak. Został w ogniu. Plus jest taki, że nie będziemy musieli daleko ciągnąć, bo znaczy daleko, 200 metrów, ale to nie jest dzik 80 kg, tylko raptem 20. Strzelony podczas zasiadki. Fajnie, zwyżka przywieziona dzisiaj, już dała zwierza. No i co? Możecie ocenić sobie też troszkę trochę dla Was odcinek porównawczy ze sprzętem, jeżeli chodzi o Lynxa, wersja 3.0, 35. Trochę Wam nim ponagrywałem, ale Stellar SX to robi robotę. To powiem Wam, że ja jestem na razie w tym celowniku zakochany i mogę już Wam zdradzić, chyba już oficjalnie, nawet nie wiem, kiedy się ten odcinek ukaże, ale już pewnie większość z Was wie. Nowe Stellary SX-y będą miały odświeżanie 50 Hz, Habroki HX-y również będą miały 50 Hz. Więc obraz będzie mega płynny, chociaż ten, którego ja mam, to ma stare odświeżanie 25 i daje radę bez żadnego problemu.
Więc powiem Wam, że ja jestem na razie mega zadowolony. No i przede wszystkim z kalibru 6,5. Od dzików grubo ponad 100 kg. Ci, co śledzą kanał na bieżąco, widzą. Dzików średnich, dużych, małych, drapieżników, praktycznie wszystko. Większość zwierza zostaje w ogniu, jak odchodzi, to dosłownie kawałek. Dobra, biorę się za patroszenie dzika. Dzika wyciągam na łąkę i widzimy się przy lisie, tam sobie zrobimy pamiątkowe foto. Także nie wiem, czy będziemy kończyć, czy jeszcze obejdziemy tą kukurydzę z drugiej strony, zobaczymy. No tego nie wiem. Także na razie muszę skończyć z jednym i pomyślimy, co tu robić dalej. Ściągam rękawiczki. <laughs> Nie, słuchajcie, 2 stopnie, to nie jest jakoś tam bardzo ciepło. 2 stopnie na plusie, błoto. Natomiast ściągam rękawiczki, biorę się do patroszenia. Także widzimy się poza kukurydzą na łące. Do zobaczenia. No i jak widzicie, moi drodzy, jest przechera, jest czarny zwierz, także polowanie udane, ale go nie kończymy jeszcze. Fajna pogoda, słuchajcie, nie ma mgły, w miarę fajnie, cicho. Idziemy się przejść. Zobaczymy, czy coś jeszcze spotkamy. Wchodzimy w ten czas, kiedy pewnie już niebawem na kanale zagoszczą polowania typowo na lisy z wabikiem i gdzieś będziemy się kręcić typowo za rudym zwierzem, za drapieżnikiem. Pokażę Wam wabiki, zresztą Wy wiecie, których ja używam, z Gunbrokera i z Clausena. To są wabiki, które się sprawdzają i naprawdę Wam z czystym sumieniem mogę polecić. Głównie pisk myszy od Maćka z Gunbrokera, ale pisk myszy od Clausena też jest dobry. Obydwa są bardzo dobre. Natomiast kniazienie różne mogą być dmuchane. Jeżeli nie ma mrozu, tak jak dzisiaj, się jak najbardziej się nadają. Jeżeli jest duży mróz, to zdecydowanie lepsze są miechowe, dlatego że Wam nie zamarzają membrany. Natomiast na to jeszcze przyjdzie czas. Myślę, że wchodzimy w ten okres właśnie dobry. Nie ma jeszcze cieczki. Lisy są aktywne. Zresztą było widać dzisiaj. I myślę, że niedługo już będziemy polowali na drapieżniki z wabikami. A teraz sobie zapolujemy. Jak nic nie spotkamy, no to sobie pogadamy na temat tych właśnie urządzeń wylotowych i jakie ja mam zdanie. Trochę Wam opowiem, jak to jest w innych rejonach na świecie, bo u nas to zawsze musi być odwrócone na głowie. Nie przedłużamy, ruszamy dalej na polowanie. Na dashboard. Postaram się to zmieścić w kilku słowach, bo temat jest o tym. Co to jest? Czy to jest tłumnik? Czy to jest wielofunkcyjne urządzenie wylotowe? Czy to jest modulator dźwięku? Kompensator odrzutu? No niestety i ja osobiście mogę Wam powiedzieć, że według mojej wiedzy, bo też to sprzedaję, między innymi te tłumniki Stalona, W cudzysłowie tłumniki, powiedzmy wielofunkcyjne urządzenia wylotowe. Do mnie to przychodzi jako do sprzedawcy i według deklaracji producenta jako wielofunkcyjne urządzenie wylotowe. I teraz pojawił się komunikat Naczelnej Rady Łowieckiej o inaczej, przestrzegający nas myśliwych o użytkowaniu tych urządzeń podczas polowania normalnego, czyli nie odstrzału sanitarnego. Do czego zmierzam? Moi drodzy, Instytut Analiz Środowiskowych, do tego Naczelna Rada Łowiecka, Gunslab, wiele, wiele organizacji wydaje opinie według nich takie, jakby opinie pod siebie, tak to powiem. Natomiast odwracając sytuację, gdyby wszystkie te organizacje dogadały się między sobą i stworzyły wspólne stanowisko, wystąpiły do ministerstwa, do MSWiA o zajęcie stanowiska tak naprawdę, czy można używać tych urządzeń i czym tak naprawdę te urządzenia są, które ja trzymam tutaj w ręce, byłoby to zupełnie inaczej. Ale my w Polsce musimy robić wszystko odwrotnie. Na szybko Wam powiem, że jak byłem na polowaniu w Skandynawii, to okazało się, jak byliśmy zaproszeni do fabryki Normy, że takie firmy jak Lapua, Sako i Norma na rynku finalnym, czyli dla odbiorcy docelowego, czyli klienta, który kupuje amunicję myśliwską, oni ze sobą konkurują, a na co dzień współpracują. Okazuje się, że w fabryce Sako są produkowane na przykład łuski dla Normy. Ja oczywiście teraz nie jestem w stanie Wam tego dokładnie powtórzyć, ale chodzi o to, że Sako, Lapua i Norma współpracują, pomagają sobie nawzajem. My w Polsce nie potrafimy. My musimy robić wszystko odwrotnie. Więc moje zdanie jest takie, ja nie wiem, czy to jest tak naprawdę tłumnik, bo przede wszystkim w polskim prawie i od tego Naczelna Rada Łowiecka powinna zacząć, bo tam znajdziecie na socialach, na Facebooku mój komentarz pod postem Naczelnej Rady. Powinni zacząć od tego, przedstawiając swoje stanowisko, żeby wskazać nam definicję tłumnika. Z tego co ja wiem, to takiej definicji w polskim prawie nie ma. Mamy definicję na pojazd mechaniczny, mamy definicję, czym jest rower, czy łódź, broń palna. Natomiast definicji tłumnika nie ma, po prostu nie ma, a jeżeli takowa jest, to mi ją wklejcie. Także podsumowując, ja nie wiem, czy to można używać, czy nie można. Od razu Wam mówię, nie mam zielonego pojęcia. Trzeba słuchać mądrzejszych ode mnie. Natomiast jeżeli się wydaje jakiekolwiek stanowisko, no to trzeba by było mieć jakieś podstawy prawne. I jeżeli jest to rzeczywiście tłumnik, No to wtedy go nie można używać. Tylko pytanie, czym jest tłumik? No i to tak możemy sobie dywagować. Natomiast moje stanowisko, moje zdanie jest takie, powinny być oficjalnie urządzenia, wielofunkcyjne urządzenia wylotowe dopuszczalne do polowania indywidualnego. Na zbiorówce tak, jestem przeciwnikiem, na zbiorówkach nie powinniśmy używać, dlatego że jak widzicie, ja nagrywam dla Was z mojego łowiska, nagrywam dla Was z gór i gdyby wszyscy używali tłumniki i staliby z drugiej strony góry, to ani byśmy nie słyszeli strzałów, nie wiedzieliśmy, kto strzela. Zbiorówka to jest inny klimat. Uważam, że na polowaniach zbiorowych tłumniki powinny być, urządzenia wielofunkcyjne, urządzenia wylotowe powinny być zakazane. To jest moje zdanie i tego się będę trzymał. To odnośnie właśnie kilku słów, bo wiele się pojawiło w sieci. Różne organizacje, różne zaczęły zajmować swoje stanowiska, ale uważam, że chyba wszyscy mają rację albo nikt nie ma tej racji. Jakbyście się zebrali, jeszcze raz wam powiem, do kupy, wspólnie, razem, wystosowali jedno stanowisko, jedno pismo do MSWiA o jasne określenie zasad używania, no to wtedy wiadomo, każdy prawnik będzie interpretował na swój sposób. No i teraz nie wiadomo, czy interpretuje to właściwie, czy niewłaściwie. A od rozstrzygania są sądy, w jakiej one są stanie w tym kraju, to wszyscy wiedzą. Więc ja tak naprawdę powiem wam, że nie wiem, ale zróbcie coś razem, naprawdę zróbcie coś razem i zbierzcie się, dogadajcie, wystąpcie o interpretację i wtedy będziemy wszyscy wiedzieć. Być może trzeba będzie zrobić jakieś rozporządzenie, jakąś zmianę, cokolwiek, ale zacznijmy przede wszystkim od stanowiska MSWiA. To by było na tyle i ja wam mówię daszbur i czekam na wasze komentarze. Używacie, a jak używacie, to jakie? Piszcie. Ja używam ten, to jest mój prywatny i uważam go za bardzo, bardzo dobry. I tyle wam mogę powiedzieć. Do zobaczenia i daszbur.